Łyżwiarstwo figurowe to jest kwintesencja tańca. Staram się te dziewczynki utanecznić, ponieważ sama byłam kiedyś tancerką, solistką paru teatrów w Polsce i one muszą się uczyć, interpretować tą muzykę, poznawać trudne techniczne elementy tu na podłodze sali baletowej, żeby potem móc przenieść je na lód.
Jesteśmy łyżwiarkami figurowymi i bez baletu nie dałybyśmy rady robić jakichś rzeczy trudniejszych na lodzie.
Serdecznie zapraszam wszystkie dziewczyny, które kochają muzykę, które kochają ruch, taniec, żeby mogły się na chwileczkę przynajmniej znaleźć w tej pięknej świątyni sztuki, jaką jest sala baletowa.
Zapraszamy serdecznie.
Zapraszamy serdecznie.